Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku C S A u mnie na kanale i słuchajcie, to jest nowa seria e, z C S A moja. E, właściwie to mogę powiedzieć w ten sposób, że ona już kiedyś u mnie była na kanale, tylko pod inną nazwą. E, I tutaj w tym, w, w tej serii będę wam pokazywał moje mecze, które grałem, ale których nie nagrywałem, a które e, wyszły dobrze właśnie. E, Nie pamiętam, kiedy ostatni odcinek z tego był, być może teraz będę strzelał, może dwa lata temu, może, a może się mylę, co pewnie jest i tak nawet tak. I po prostu będę wam pokazywał te mecze, które po prostu wyszły w miarę dobrze lub coś ciekawego było, a tego po prostu nie nagrywałem, a, zdarzy, a może się tak zdarzyć właśnie, że będę grał jakiś mecz solo, mogę go pobrać, ale no niestety nie nagrałem go. A ten mecz akurat wyszło tak, że nagrałem go. Nagrałem, uwierzcie mi, że go nagrałem, ale niestety usunąłem plik. Usunąłem plik niestety i wyszło jak wyszło, no ale tutaj po prostu będę wam raczej pokazywał takie rundy, gdzie po prostu coś się u mnie działo, nie gdzie runda, gdzie było zero killi i tyle, tylko po prostu coś się działo tutaj. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że niestety ten mecz przegraliśmy, ale jak po samym tytule odcinka widzicie, postanowiłem, że go zrobię z tego względu, że po prostu miałem najlepszy wynik, najwięcej fragów ze wszystkich ludzi tutaj grających. No nie, nie chcę wam psuć materiału, także no nie wiem czy... Znaczy no, może coś trochę to źle brzmi, bo niekiedy to mogę dać nawet E, tytuł odcinka zrobiłem czterdzieści fragów w meczu, a i, to, no raczej nie będzie to żadna tajemnica, no po prostu zrobiłem osiemnaście killi, czyli najwięcej ze wszystkich e, ludzi tutaj grających. <clears throat> E, dobra, nie myślałem. Myślałem teraz, że miałem tutaj Polaka u siebie, ale chyba nie. To chyba nie był ten mecz. Wydaje mi się, że to był inny. <clears throat> No ogólnie powiem wam tak, meczek był nawet fajny, przyjemny. No ale niestety, niestety, jeszcze raz niestety dla nas był on nieudany. Czy właściwie to dla mnie udany i nieudany. Udany z tego względu, że wiadomo, tak jak powiedziałem wcześniej, byłem najlepszy tutaj. Natomiast niestety wynik przegraliśmy sześć do dziewięciu dokładnie. I tym samym wiadomo.
Zostaliśmy dwa na pięć. Z tego co widać, nie wiem, czy tą rundę wygraliśmy, w ogóle już nie pamiętam. Bo to grałem chyba tydzień temu, jak się nie mylę. <coughs> No właśnie. Tutaj chyba będzie tylko moja perspektywa, bo chyba mam tak właśnie ustawione. Jak na razie. <clears throat> Procentów strzałów w głowę dwadzieścia pięć jak na razie tylko miałem. <laughs> Tak jakby jeden headshot na trzy pozostałe to takie już wiadomo. Nie wiem, czy to właściwie będzie ten też mecz, gdzie podniosłem broń lepszą i tylko co po nią sięgnąłem, to dostałem nie wiadomo skąd. Nie wiem, czy to przypadkiem, czy to jest ten mecz, czy to nie jest ten mecz. Teraz nie pamiętam. A poza nagrywkami to grałem różne mecze. Na różnych mapach też. <clears throat> To chyba była jedna z lepszych rund w moim wykonaniu, o ile się teraz nie mylę. Mhm, chyba tak. Albo i nie. <laughs> Właściwie już sam nie wiem. Ale to już tam tak na marginesie. Tak jak powiedziałem wam wcześniej, tutaj będziecie widzieć tylko te rundy, które, w których zdobywałem jakieś kile. Nie wiem, nie wiem w ogóle jak to się stało, że usunąłem ten plik, bo ja zawsze ogólnie, gdy chcę, ja ogólnie robię tak, jak nagrywam, nagry, nagra, jak nagrywki robię w weekendy, to od razu chcę nadać tym filmom tytuł, um, jaki będzie na YouTubie. I w momencie, gdy chciałem chyba kliknąć zmień nazwę, to po prostu pomyliłem się i kliknąłem usuń. I niestety materiał poszedł do kasacji. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale powiem wam szczerze, dobra, nie wiem czy szczerze, ale prawdopodobnie to był taki mój pierwszy przypadek. Prawdopodobnie, bo nie jestem teraz pewny. A tu chyba zginąłem, jak się nie mylę, bo chyba gościa w ogóle nie widziałem w tam. Mhm. Mnie w ogóle zaskoczył go, pamiętam, że go w ogóle nie widziałem, moja reakcja w ogóle była też niezła, nie wiedziałem w ogóle skąd dostałem.
Z tego co kojarzę, to jakaś runda to była nawet nieźle, niezła w moim wykonaniu. To jest ta runda, tyle że chyba to był klacz mój jeden na cztery i chyba go przegrałem z nią nawet. Jak dobrze pamiętam, trzech udało chyba mi się wybić, a czwartego już niestety nie. Ale za pomocą tego, że oglądam demko na tym, wiadomo, to widać czy nawet, czy miałem celownik skierowanego na gościa, czy też nie. I tak jak właśnie myślałem, że ten typek, temu typkowi już niestety rady nie dałem. A byłoby to niezły klacz jeden na cztery nawet. Ósma runda. Kolejna, w którym coś się działo. A tutaj też nie wiedziałem w ogóle, obok miałem przeciwnika, też zastanawiałem się, skąd dostałem, czy z tyłu, czy z boku, czy skąd. Nie ogarnąłem w ogóle tej rundy tak samo. No ale nawet przyjemna. No nie, właściwie nie, nie przyjemna, bo przegraliśmy tą rundę. <laughs> A nie, no a szkoda, szkoda, bo mieliśmy szansę i już patrzcie tutaj po stronie C T trzynaście kili. Tutaj asysta się trafiła. Teraz już po tej stronie nie pamiętam dokładnie, jakie rundy wygraliśmy, jakie przegraliśmy. W ogóle nie kojarzę nic. Aha, mój klacz jeden na trzy i to... I chyba jeszcze jednego killa maksymalnie chyba zdobędę i to będzie koniec, no. I teraz zginę. W tym właśnie momencie. A chciałem sięgnąć właśnie po Galila. A niekiedy lepiej zagrać tą swoją bronią, którą masz. A tak to niestety dostajesz od razu. A to jest właśnie ostatnia runda, w której coś się stało, w której miałem trzy kile już na bank, bo osiemnaście kili w całości, miałem piętnaście, wcześniej teraz szesnaście był. No właśnie, i jak ja to przegrałem? Aha. <laughs> Aha, dobra, pamiętam, tutaj gość mi w ogóle nie dał infa, że gość był na C T. Ja sam powiedziałem, czemu nie dał infa, a to niestety. I to, i to jest właśnie taka sytuacja, gdzie możesz spokojnie wygrać rundę. Przykładowo w tym momencie byłoby siedem siedem i spokojnie moglibyśmy jeszcze tutaj coś zrobić, a tak to musieliśmy nadgonić wynik, który już się niestety nie udało zrobić. Tu już są ostatnie chwile tego.
I tak się skończyło, że przegraliśmy ten mecz, niestety. Ale tak jak mówię, gdyby dał mi gość tam info, to prawdopodobnie by się to inaczej w ogóle skończyło. osiemnaście killi, to jak sami widzicie. No niestety. Czasami nawet meczyk, gdzie masz fajnie ułożone kille i tak dalej, możesz przegrać. Ale tak, taki C S. Także zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowym. No i myślę, że co jakiś czas tego odcinek będzie, bo jak będę miał takie mecze, a nie, nie będę nagrywał lub coś źle zrobię, to w tym momencie będzie z tego materiał właśnie taki. Widzimy się w następnych filmach. Siemka.